Siemanko moi drodzy, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii, nagrany w piątek rano. Udało się, jeszcze zdążę przynajmniej jakiegoś questika zrobić, więc bez zbędnego pierdzielenia. Poczta szybko, sprawdźmy, co się sprzedało. Kurde, fajnie się sprzedają te itemaski teraz, bo dużo rzadkich itemków wystawiłem na aukcję. Patrzcie, już 3,6 miliona. Dużo rzadkich i nawet jakiś epicki itemek. Epicki już się sprzedał dawno. No i myślę, że zrobimy sobie tutaj coś takiego. Kup od Ganora dużą butlę rumu, zanieś ją Michowi, łowcy ośmiornic z portu Verdant. Czyli będziemy polować na ośmiornicę. Super bajka. Dobra, czyli tak, na początek duża butla rumu. A mam nadzieję, że questik zajmie nie za dużo czasu, żebym zdążył jeszcze, kurczę, wyjść, bo równo 30, czyli za 10 minutek. Muszę wyjść już na tramwaj do pracy. A, kurde, jeszcze mnie będą spowalniać te zwierzaki, no żeby ich coś strzeliło. To jest Ganor, dobra. Dobra, duża butla rumu. Dobra, mamy to. Ciągle zapominam, że tam trzeba jeszcze dodatkowo zatwierdzić to. Akceptuj. No. I to jest ta najmniej bezpieczna opcja, żeby dostać się do Verdant. Czyli kupienie dużej butli rumu. My mamy bezpiecznych jeszcze parę opcji, czyli te bilety na rejs. Ale widocznie tutaj to mam nadzieję, że dotrzemy. Przekonajmy się. No, więc jeśli nie macie biletów na rejs, to możecie dzięki dużej butli rumu, tak jak teraz widzieliście, gdzie ją kupiłem, możecie dostać się na kontynent Verdant. Tylko proszę, nie rozbij się, bo ja już kiedyś płynąłem z ciekawości i się rozbiłem. Noż widzicie? Czajcie? Nie wiem, jak duża jest szansa, że się rozbijemy, ale jest ewidentnie za duża. I przecież nie będę teraz w Verdancie, no właśnie. Beznadzieja. Ja wiem, że w Margonem jest szansa się rozbić, ale zmniejszcie tutaj te szanse na to rozbicie się. Ludzie. No, to zrobię szybkie cięcie, słuchajcie. Te 20 sekund odczekam i zaraz będę. Jestem, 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 moi drodzy. Dobra, lecimy szybko. Mam nadzieję, że bez tej butli rumu się tam dostaniemy, co nie? Bo tu niby jest to wymaganie. O nie.
No nie, ej, czajcie. My mieliśmy te butle do niego zanieść, nie transportować się nią. Ja pierdzielę, dobra, ZW. No i jestem z powrotem, moi drodzy, zakupiłem te butle rumu, ja pierniczę, no i teraz jak ja mam z tym zdążyć? No. No i butla rumu mu potrzebna, żeby dopłynął do wyspy, czajcie? Gnojek. No dobra. Szybko, szybko, szybko. Mam nadzieję, że się wyrobimy w najbliższe 5 minut z tym wszystkim. Ośmiornica, dobra. Działamy, działamy. Ośmiornice mają 25 level, więc easy. My je tutaj na szybko pozmiatamy. Jest szansa z nich zdobyć jakąś fajną brońkę. I to jest fajne. I find it beautiful. A więc chociaż tyle dobrego. A więc tutaj na bardzo szybko w biegu praktycznie będziemy je bić. No i jest szansa, że coś zdobędziemy. Z tego co pamiętam, jeśli się nie mylę, to była to epicka zbrojka. Więc to jest naprawdę stonks. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli bić teraz morskich ośmiornic, bo już robiłem tutaj questa na bicie morskich ośmiornic. Więc no. Oby nie, bo to specjalnie trzeba schodzić, jeszcze mapkę musi załadować, coś tam, coś tam. Spowalnianie na maksa. Ale dobra. Działamy. Kurde, oczyściliśmy już prawie całą mapkę. Do tych wodnych, tak jak mówię, tam trzeba zejść poprzez tego gościa. I dopiero jesteśmy w stanie z nimi walczyć. Więc no. Dobra. A tutaj też jest jeszcze kilka, więc dobrze. No, szybko, szybko, szybko. Proszę tutaj sprawnie. Dobra. Jest w ogóle PvP. Więc interesting. Ale nie, w tych grotach często są jakieś PvP-ki, więc no. Dobra. Lekko tam z wami, kurde. Dwie naraz. Ostatnia, ostatnia, ostatnia i please, bądź już tam ogarnięte. To w razie czego jest info, że odbyliśmy niedawno walkę. A liczy się to przez pół minuty po walce, bo mamy zablokowane niektóre opcje. A mamy zablokowane niektóre opcje, na przykład teleportacji, jeśli jesteśmy świeżo po walce. Dobra. Obstawiam, że to jeszcze nie... No właśnie, za wcześnie. Zaginiony przyjaciel Micha. No bo przecież chyba nie chodzi o Edmundo, czy jak mu tam. Edmundio. No właśnie, nie chodzi o niego. Tutaj na skarpie nikogo nie widzę. Dobra, no to szukamy w grocie. Wal się, kurde, ośmiornico. Dobra, sprawdźmy to. Tutaj coś tu się dzieje. Śluz, dobra, to był śluz. O, tu był zaginiony. Super.
No. Coś mu się... No mu się tam pojawia. Może się zdenerwował. Tak, to była oznaka zdenerwowania. Ej ty, tak ty. Wróć z dobrą informacją do Micha. Mi się to bardzo źle kojarzy, bo to jest nazwisko jednego z moich profesorów, którego bardzo nie lubiłem. Trochę inaczej się je pisze, ale po prostu nikt go w sumie nie lubił. To był męczący gościu. Męczy dupa jak nie wiem. Ale dobra. Działamy, sprawdzamy. Czy to wystarczy, żeby zakończyć tego questa? Tak. No bajka, super. Wykorzystamy sobie teleporta, bo nie chce mi się czekać tej pół minuty. I moi drodzy, to będzie na tyle. Taki szybki odcineczek, to chyba nawet 10 minut nie ma. Udało mi się wykonać zlecenie i mamy 7 koła doświadczenia. Zajebiście. Ośmiorniczka bez kolorów, płytowe rękawice. Was ist das? Przydatne. Może niedługo znajdzie się sposób, aby nadać jej jakiegoś koloru. Ja wiem, co to będzie. To będzie do chowańca. Tu płytowe będą za słabe, ale to zachowujemy, bo to będzie chowaniec. Ja wam mówię, to będzie chowaniec jak nic. Ej, my mamy 33 level, to wymiana ekwipunku, mordeczki. Obrona 36, tutaj jest obrona 46. Czemu ja to jeszcze zachowuję w ogóle? Zręczność 49, życie 100. Nie, no dobra, to sprzedajemy. Ale to sobie nieco ulepszyłem, moi drodzy, i będzie zajebiste. To będzie fajny toporek. I budki 21, 33, 25, 32. Nie no, kurde, 25 obrona wygrała. Tam sobie, kurde, eliminuję kolejne te elementy ekwipunku. No cóż, no, takie życie, no. Dobra, to tyle na dziś, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie lajka, skomentujcie i zasubskrybujcie mój kanał, bo zarówno Alkatrii, jak i Margonem, jak i innych gier będzie więcej, więc do zobaczyska. Cześć.